Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Ja też bym chciała doczekać, pani redaktor, bo ja też również jestem potencjalną pacjentką, która zrezygnowała w tej chwili z terapii i nie będę się poddawała żadnej terapii, póki po prostu ta sytuacja nie będzie normalna. Ta sytuacja raczej długo nie będzie normalna, więc prawdopodobnie to się może skończyć różnie.
A przepraszam, z jakiej terapii pani zrezygnowała?
Natomiast a z onkologicznej, proszę pani, ponieważ nie będę mogła korzystać z terapii onkologicznej poza w momencie, kiedy inni pacjenci tej terapii są pozbawieni.
Mówiła pani poseł o profilaktyce, czy mówi pani o leczeniu?
A mówię o leczeniu, konkretnym leczeniu. Proszę mi powiedzieć teraz, jak ja mam to wykonać, kiedy kolejki ludzi, którzy czekają w poradniach onkologicznych na świadczenia zdrowotne, na komputer, na wszelkie badania, a ja mam wyjść poza to? Nie, absolutnie nie.
Pani poseł, przepraszam, bo to nie było tajemnicą, że ma pani za sobą, była pani chora na nowotwór.
Nie, to nie było tajemnicą, ja tego nie ukrywam.
Czy ja rozumiem, że pani teraz znowu...
Nie chciałam o tym mówić, natomiast jeszcze raz powtarzam, w takiej sytuacji jak ja jestem, jest tysiące pacjentów z Pomorza i oni są pozbawieni prawa, które wynika z Konstytucji artykułu 68. I to jest złamanie tego prawa i stąd również radni Prawa i Sprawiedliwości złożyli doniesienie do prokuratury, aby tę sprawę zbadała, bo jeżeli jakikolwiek pacjent umrze z tego powodu, z powodu zaniedbania, to powinno być tutaj jasne reguły. Ja się nie upominam o siebie, ja się upominam o tych pacjentów, których zasypują mnie codziennie swoimi prośbami, błaganiami, że proszą o to, żeby się w jakiś sposób dostać do lekarza, do specjalisty, żeby mieli wykonaną w czas zabieg operacyjny i żeby byli leczeni. Natomiast lekarze w tych placówkach też rozkładają ręce, bo oczywiście chcieliby leczyć, tylko w jaki sposób? W jaki sposób, skoro im się to uniemożliwia?
Pani poseł, a ja się upominam o Jolantę Szczypińską. Jeśli prawdą jest, że pani jest chora, to w geście solidarności proszę nie robić tego, że pani nie będzie korzystała z opieki medycznej.
Nie, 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 to nie chodzi o Jolantę Szczypińską, bo takich Jolant Szczypińskich jest mnóstwo w Polsce.
Ja wiem.
I jeszcze raz powtarzam, dopóki ta sytuacja się nie wyjaśni, dopóki nie będzie równy dostęp do świadczeń zdrowotnych dla wszystkich pacjentów, to czy Jolanta Szczypińska, czy Jan Kowalski ma takie samo prawo do życia i do zdrowia. Jeżeli nie, no to trudno. No to jest właśnie rosyjska ruletka i tą rosyjską ruletkę zafundowało nam niestety, ale rząd Donalda Tuska, Platformy Obywatelskiej, bo jeżeli nawet decydenci naszego województwa piszą listy, czy próbują interweniować, a pan premier Donald Tusk nie reaguje i pan minister Neumann ignoruje to, no to ja bardzo przepraszam, to w jakim państwie my żyjemy? To nie jest państwo.
Tego państwa już nie ma.
Ale to czego ja mam pani dzisiaj życzyć?
<laughs> Pani, myślę, że wszystkim tego, czego wszystkim pacjentom, przede wszystkim zdrowia, wytrzymałości i jak najszybszego odsunięcia od władzy Platformy Obywatelskiej i PSL-u.
Ja bym powiedziała jednak, że najważniejsze jest zdrowie. To ja zdrowie życzę i apeluję, żeby posłanka Szczypińska jednak w geście solidarności z wszystkimi Polakami, pacjentami nie rezygnowała z terapii.
A to się wiąże ze zdrowiem, bo mam nadzieję, że to będzie zdrowie.
Dziękuję bardzo i do usłyszenia.
I dziękuję, do widzenia, miłego dnia i dużo zdrowia życzę.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.